I cześć, witajcie, z tej strony Konradulec. Dzisiaj Wam zaprezentuję, jak pobrać najprostszego w obsłudze i poza tym też na mało megabajtów autoclickera. Więc tak, jak chcecie autoclickera, to po prostu wpiszcie w wyszukiwarce autoclicker, no i kliknijcie tutaj w to OP Autoclicker. Pojawi się Wam coś takiego, no to kliknijcie download. Potem będziecie mieli takie ładowanie, po czym po prostu kliknijcie potem tutaj zachowaj, bo tutaj to po prostu jest takie gadanie i to naprawdę to nic nie szkodzi w komputerowi, zawsze możecie odinstalować. No i potem jak już będziecie to mieli, no to zobaczcie, mamy tutaj OP Autoclicker, tutaj milliseconds to ustawiamy, ile chcemy. Jak chcemy najszybszego autoclickera, no to to wtedy będzie nam klikało raz na jedną milisekundę, można tutaj ustawić jak się chce. No i tutaj możemy też ustawić, jak chcemy to po prostu, jakim przyciskiem chcemy to startować. No i zobaczcie, tutaj mamy start F6, czyli po prostu to klikam i już mi to działa. No i jak chcę, by to przerwało, no to znów klikam F6. Kliknąłem F6, no i teraz jest po prostu nie działa i znów F6 działa, F6 nie działa. Myślę, że Wam pomogłem. Życzę miłego dnia. Pamiętajcie o subskrypcji.